Dzień dobry, witajcie. Kasia Młynarczyk, Terapia i Rozwój Osobisty z Sercem. Jak zwykle początek taki sam, przychodzę do Was z kolejnym filmikiem, jak mniej więcej co tydzień, podzielić się wiedzą, podzielić się tym, co mnie niezwykle pasjonuje, co mi niezwykle pomogło i zachęcić Was, zainspirować Was do, do zmiany, do zadbania o siebie, do rozwoju, do poszukiwania, do odkrywania siebie, do tego, żeby odbudowywać swoje zdrowe poczucie wartości, swoją samoocenę, swoje poczucie bezpieczeństwa, bo tylko wtedy możemy odzyskać swoją wolność, poczuć się tak naprawdę szczęśliwi, poczuć się dobrze z innymi, czuć się pełnowartościowymi ludźmi, którzy mają prawo do tego, co, do wszystkiego tego, co najlepsze i, e, i tworzyć wartościowe relacje. I e, my tak często właśnie e, poświęcamy się dla innych, chcemy e, dużo podarować innym, robiąc to często kosztem siebie. I tak naprawdę nie jesteśmy w stanie dać dużo ludziom, jeżeli zabieramy coś sobie, jeżeli nie dbamy o siebie, jeżeli nie czujemy się wartościowi, jeżeli nie mamy dobrze zbudowanej samooceny, to bardzo trudno nam jest dać taką prawdziwą, czystą miłość, czyste uczucie, bez oczekiwań, bez chęci ugrania czegoś w zamian. Dlatego ja chciałam dzisiaj powrócić, tak jak często ja to robię, do zdrowego poczucia wartości i chciałabym dzisiaj jeszcze popowiadać Wam o samoocenie. Czym ona tak naprawdę jest, skąd się bierze, czy zawsze to, co myślimy o sobie, jest prawdą. I, i zachęcić Was do tego, żeby budować swoją samoocenę, żeby ona była ani niezbyt niska, ani nie sztucznie podniesiona, ale prawdziwa, ale taka, która mm, dodaje nam skrzydeł, pozwala czuć się dobrze, e, wierzyć w siebie i, i, i po prostu radzić też sobie w trudnych sytuacjach, bo, e, bo na tej ziemi tak jest, że trudnych sytuacji nie brakuje. Nawet jeżeli naprawdę jesteśmy już mocno zbudowani i odzyskujemy to swoje zdrowe poczucie wartości, poczucie bezpieczeństwa, to jednak tutaj spotykają nas różne trudne sytuacje i od tego, jaką my mamy samoocenę i wiarę w siebie, zależy to, jak z tymi sytuacjami sobie poradzimy, jak z nich wyjdziemy, jak długo w nich będziemy tkwić i tak dalej, i tak dalej. Dlatego słuchajcie, samoocena, tak? Czyli to, co sami myślimy o sobie, to, co sami uważamy, to, co sami w głowie powtarzamy na swój temat i to, co gdzieś głęboko, głęboko podświadomie myślimy.
Samoocena może być y, obniżona bardzo, tak? Czyli ja nie jestem wartościowy, inni są lepsi, ja jestem gorszy, nie zasługuję na nic lepszego, nic mi się nie uda, jestem słaby, e, życie jest trudne, świat jest trudny, ludzie są e, źli, e, nic mnie dobrego nie spotka, mm, ponieważ nie jestem nikim wyjątkowym, nie jestem ważny, nie jestem ważna, wartościowa, tak? Niska samoocena, czyli porównywanie się do innych ludzi, ale zawsze z tym poczuciem gorszości, z tym poczuciem mniejszości, niższości. To jest niska samoocena. Wiadomo, że ona bardzo utrudnia nam życie, psuje relacje, psuje, psuje nasze samopoczucie. Wysoka samoocena, taka sztucznie podniesiona, tak? Ja jestem super, ja jestem najlepszy, ja wiem wszystko najlepiej, ma być tak jak ja chcę, yy, inni są, to jest takie porównywanie się do innych, ale w sensie lepszości. Jest też taka sztuczna samoocena, gdzie wydaje się nam na pierwszy rzut oka, że postrzegamy się całkiem dobrze, że, i, że, że radzimy sobie dobrze, że jesteśmy dosyć yy, fajni właściwie i, i wszystko z nami okej. Natomiast w każdych jakichś sytuacjach, konfrontacjach, problemach, yy, w podejmowaniu jakiegoś ryzyka działania wychodzi na wierzch to, że jednak wcale tak o sobie dobrze nie myślimy, że jednak boimy się, że jednak boimy się oceny, że jednak boimy się konfrontacji, ryzyka, podejmowanych działań, przejęcia odpowiedzialności, więc coś z tą samooceną moją nie jest tak do końca okej. Zdrowa samoocena, zdrowe, samo, yy, zdrowe, dobre poczucie wartości to jest to, kiedy uważamy, że ja jestem okej i ktoś jest okej. To jest to poczucie, że wszystko ze mną w porządku, że jestem wartościowy, wartościowa i nie muszę porównywać się do nikogo innego, ponieważ wszyscy są okej. Ja dam sobie radę, ja jestem osobą, która podejmuje działanie, podejmuje ryzyko, ponieważ mam to przekonanie, to poczucie, tą samoocenę, że ja sobie poradzę, że jestem warta wszystkiego, co najlepsze, tak jak każdy inny człowiek, że, że yy, nie, nie można mnie źle traktować, że zasługuję na dobre traktowanie, że jestem po prostu wartościową, wyjątkową osobą. I to poczucie jest takie, że ja nie mam potrzeby porównywania się w sensie gorszości ani lepszości do nikogo innego. I słuchajcie, tak wielu z nas ma tą samoocenę tak jakoś zachwianą, zaniżoną, sztucznie podniesioną z tego lęku właśnie, z tego poczucia bezsilności, z tego poczucia, że, mm, Nie jesteśmy do końca y, wartościowi, staramy się nadrobić i, i, i tą samoocena y, tak sztucznie rośnie, żeby przecież przez chwilę poczuć się lepiej. Wychodzę zawsze w pole, żeby była cisza, żeby nikt mi nie, zas- nie zakłócał, bo mieszkam za miastem, ale traktor za mną przyjechał. Ale ja skończę. Słuchajcie, tak wielu z nas na skutek wychowania, różnych doświadczeń, sytuacji, miejsc, słów, jest tak wielu z nas ta samoocena jest zaburzona. Jest ta prawda o nas samych, którą my sami wierzymy, jest po prostu fałszywa. A my idziemy przez życie z tym, z tym poczuciem, że coś z nami nie tak, że inni są lepsi, że sobie nie poradzimy, że, że nie jesteśmy wystarczający, że, że jesteśmy gorsi, że jesteśmy głupsi. Tak wielu z nas ma gdzieś z tyłu głowy ten lęk, tak? I tą niską samoocenę bądź sztuczną samoocenę. I po prostu jest nam trudno, jest nam ciężko i ja po prostu dzisiaj przychodzę z takim jeszcze raz, jak zwykle, bo to jest po prostu jakby no, moja sztandarowa e, rzecz, którą mam do przekazania, tak? Jesteś kimś wyjątkowym, jesteś kimś wartościowym, niezależnie od tego, czego doświadczyłeś, co usłyszałeś, ym, jak cię traktowano, y, czy miałeś pieniądze, czy nie miałeś pieniędzy, czy, y, czy doznałeś miłości i bezpieczeństwa w dzieciństwie, czy nie. Bez względu na to wszystko jesteś wyjątkową, wartościową osobą. Niestety bardzo bym chciała, żebyście wszyscy w to uwierzyli, natomiast wielu z nas jest nam, jest nam trudno w to uwierzyć. Wiem, bo sama byłam osobą, której trudno było w to uwierzyć i, i gdzieś ciągle czuła się gorsza, mniej wartościowa, niewystarczająca, porównywała się do innych zawsze w sensie gorszości i wiem, co to znaczy, ale wiem też, że to można zmienić. Słuchajcie, to w czym, w czym się wychowujemy, to środowisko, w którym się wychowujemy, to jest taka nasza szklarnia, tak? W której jesteśmy hodowani, dosłownie. I albo jesteśmy hodowani z miłością, z czułością, z opieką, z troską, ze zrozumieniem, z uwagą i wyrastamy na zdrowych, silnych, wierzących w siebie ludzi, albo jesteśmy tam e, hodowani, że tak powiem, trochę nieumiejętnie, tak? I, i, i brakuje tam nam światła, którą jest miłość, ciepła, e, którym jest uwaga i dobre słowo, e, dobrej odżywki, czym jest, nie wiem, pochwała, bliskość, spędzony razem czas. I po prostu wyrastamy słabsi.
Wyrastamy nie wierząc w siebie, wyrastamy uważając, że coś z nami nie tak i że, mm, i że na pewno w wielu sytuacjach sobie nie poradzimy albo inni są lepsi. Ale ja wiem, że jako dorośli ludzie my możemy sami się pobawić w ogrodnika i sami się zasilić i sami zmienić te wiele przekonań, które nas przytłoczyło. Chciałabym Wam dzisiaj przy, przypomnieć, opowiedzieć, może wielu z Was ją zna, bajkę. To nie jest moja bajka, to jest bajka pani Justyny Lewickiej-Szczęsnej, która jest też pedagogiem, nauczycielem, psychologiem i która wraz ze swoimi dziećmi wymyśliła tą bajkę i opowiada ją innym. I, i wielu też cudownych ludzi podaje ją dalej, żebyśmy zrozumieli, o co tu chodzi i, i jak tą swoją samoocenę podnosić. Kiedy się rodzimy, kochani, jesteśmy taką bardzo czystą, e, pełną miłości, wiary, siły e, osobą, tak? I jesteśmy trochę taką czystą kartką. Owszem, mamy może jakieś e, niewielkie genetyczne uwarunkowania, które jednak e, nie determinują naszego życia tak, jak to, co dostaniemy od życia, <clears throat> od, od dorosłych, od nauczycieli, od rówieśników, od partnerów później. Więc, kochani, jesteśmy taką czystą istotą, mocno wierzącą w siebie. Tacy przychodzimy, wyjątkowi, idealni, tak? Bóg byle czego nie tworzy. Jeśli ktoś nie wierzy w Boga, to wszechświat też tworzy tylko to, co jest tutaj wyjątkowe, wartościowe i potrzebne. Jesteśmy częścią przyrody, jesteśmy cudownymi ludźmi, każdy z nas. Natomiast y, wielu z nas doświadczyło różnych trudnych sytuacji, a kiedy jesteśmy tacy mali, to chłoniemy jak gąbka i w tej naszej szklarni uczymy się wszystko o świecie i o, i o nas samych, tego kim my jesteśmy i na co zasługujemy. I jeśli słyszymy, jesteś głupi, nie dasz sobie rady, zamknij się, nie masz nic do powiedzenia, nie mam dla ciebie czasu, nienawidzę cię, nie mądruj się, jesteś nikim, jesteś beznadziejny, nie lubię cię, nie kocham cię. Każdy z nas może mieć tutaj inne rzeczy. To są czasem przekazy werbalne i słowa, a czasem yy, są to niewerbalne przekazy, braki. Każdy z nas ma inne słowa na swoich kartkach i każdy z nas ma inny rodzaj kartek, ale prawda jest taka, że pod tym wszystkim jesteśmy my prawdziwi, wyjątkowi i wartościowi i to jest prawda. Natomiast to wszystko, co często w sobie wmawiamy, czy to wszystko, co o sobie myślimy, to wszystko, co nas blokuje, nie jest prawdą. Jest kłamstwem, które dla naszego umysłu stało się prawdą. I naszym zadaniem jako dorosłych, odpowiedzialnych za siebie ludzi, ludzi, którzy chcą odzyskać siebie, jest odkryć te kartki i powiedzieć sobie: lubię cię, jesteś mądry, jesteś wystarczająca, lubię spędzać z tobą czas, chcę być z tobą blisko, jesteś wartościowa, jesteś wystarczająca, jesteś bardzo ważny, kocham cię. I wtedy jesteśmy w stanie odkryć siebie, zobaczyć, dopiero móc ocenić siebie. I to będzie na pewno zdrowa, prawdziwa samoocena tego, kim naprawdę jesteśmy. I to jest możliwe do zrobienia. Jest wiele technik, metod i to wszystko jest ważne i potrzebne. I ja z tego korzystam. Natomiast najważniejsze jest na początek przestać wierzyć, że wszystko to, co nas przykryło, jest prawdą. Zacząć wierzyć, że pod spodem tego wszystkiego, co nas przykryło, tych naszych sytuacji, słów, doświadczeń, każdy z nas inne kamienie w plecaku nosi. Ale zacząć widzieć, otwierać tą klatkę swojego umysłu, że może być inaczej. Że nie wiem, może jeszcze dokładnie jak, ale, ale wiem, że tam jestem, prawdziwa i wyjątkowa i, i, yy, i chcę sobie w tym życiu to oferować, największy prezent. Wiarę w siebie, yy, poczucie, że jestem wartościowym człowiekiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze, że mm, jestem ważna, że dam sobie radę, że wszystko ze mną okej, że mam prawo, tak jak każdy inny człowiek, korzystać z tego życia, mieć wszystko, co wartościowe, bo to również są przekonania z naszego dzieciństwa, przekonania naszej podświadomości, również dotyczące obfitości i pieniędzy. Kochani, ja Was bardzo, bardzo zachęcam. Może ten filmik jest powtórką, może znowu się powtarzam, ale te słowa trzeba powtarzać, bo wielu z nas przez pół życia lub przez całe swoje życie zapomniało, kim jest.
Po stronie słów jestem nieważny, inni są lepsi, nie jestem wartościowy, jestem głupi, nie dam sobie radę. Po stronie tych słów zawsze szukajcie tego, co jest na odwrocie. Trzeba zabierać to, co jest kłamstwem i dawać sobie prawdę. I to wymaga trochę czasu, wymaga budowania mm, w sobie dzień po dniu yy, tej, tej siły i, i odbudowywania tej wiary. Dlatego zachęcam Was tak, jako takie ćwiczenie, żebyście zobaczyli, co najczęściej na swój temat myślicie takiego niepozytywnego, niewspierającego. Poszukali tego, co jest zupełnie po przeciwnej stronie i yy, wierząc w to, że te niepozytywne słowa, które często są w Waszej głowie na Wasz temat, na Waszych ustach, to, yy, to nie jest prawda. Szukali tych słów, które są po drugiej stronie, które są przeciwieństwem do, do, do tego, co jest u Was negatywne i te słowa sobie często powtarzali, pisali, mówili do lustra, nagrywali na dyktafon i zaczęli wierzyć, bo nikt nie napełni nam tej pustej czary, nikt już teraz, kiedy jesteśmy dorośli. Żaden cudowny mężczyzna, yy, ża- żadna przyjaciółka nie wleje w nas tej wiary, jeśli my jej nie odzyskamy sami w środku, tutaj głęboko. To nikt tam takiego dostępu nie ma jak my sami. Ech, jesteście wyjątkowi, jesteście cudowni. Jeżeli w to nie wierzycie, to zacznijcie szukać i podważać negatywne myśli, słowa, przekonania, które macie na swój temat i odzyskiwać siebie, bo jest to możliwe. Ja to wiem, bo ja to przeszłam. Wszystkiego dobrego. Oczywiście, jeżeli komuś potrzebne wsparcie, ja bardzo chętnie pomogę na początku drogi. Zapraszam do współpracy, do współpracy, do rozmów, do terapii, do spotkań, do warsztatów, które będę znowu jakąś nową grupę niebawem tworzyła. Wszystkiego dobrego. Mm, odzyskujcie swoją wiarę, swoją siłę, bo wtedy będzie nam wszystkim lepiej. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.